Za nami wprawdzie już dźwięk dzwonków i trzask bata. Dziś jednak spotykamy się w Milówce, gdzie trwają oficjalne uroczystości wpisania kolędowania dziadów noworocznych na Żywiecczyźnie na Krajową Listę Niematerialnego Dziedzictwa Kulturowego. Panie dyrektorze, to wielki honor i zaszczyt dla wszystkich grup kolędniczych, jak i również dla Milówki. Co złożyło się na ten sukces?
To znaczy nie tylko dla Milówki, ale również wszystkich gmin, gdzie te grupy działają. Czyli tych gmin plus miasto Żywiec mamy 7. I w tych gminach występują te grupy. I wszystkie te grupy zasłużyły, wszystkie te grupy zapracowały na to, że możemy szczycić się właśnie tym, że jesteśmy na liście, Krajowej Liście Niematerialnego Dziedzictwa Kulturowego.
Czy to była trudna i skomplikowana procedura usytuować dziady na tej zaszczytnej liście?
No może nie do końca, dlatego że jest to żywe. Dla nas jest to rzecz prosta, tylko trzeba było to wszystko przelać po prostu na papier, opisać dobrze. I tutaj słowa uznania i podziękowania dla Basi Rosiek, dla mojej Grażyny tutaj, dla Leszka Miłoszewskiego, gdzie spotykaliśmy się kilka razy, żeby popracować nad redakcją tego wniosku.
Proszę powiedzieć, jakie kryteria oceny są brane pod uwagę przy zatwierdzaniu danego zjawiska kulturowego na tą zaszczytną listę?
Podstawowym kryterium, no ja niestety już wcześniej o tym wspomniałam, to jest to, że musi to być zwyczaj, obrzęd, tak, autentyczny, żywy, kultywowany przez społeczności lokalne, nie odtworzony, ale przekazywany z pokolenia na pokolenie. I to jest podstawowe kryterium. Oczywiście drugim kryterium to jest to, że wniosek, który jest przygotowywany, musi być bardzo dobrze opracowany, tak, pod względem formalnym i merytorycznym.
Jest pan kierownikiem grupy Przebierańcy z Górnej Żarnicy i to dzięki takim grupom jak wasza świętujemy dzisiejszą uroczystość. Proszę powiedzieć, czym dla was jest ten sukces?
Sukcesem dla nas jest to, że ktoś w końcu docenił tą pracę, którą wkłada się w to, żeby móc kolędować. Trzeba włożyć dużo wysiłku, żeby po prostu przygotować stroje, maski. No i wreszcie zostało to docenione.
Ewa Jeremicz, WGmedia.